Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Kamil. Witam Was w tym odcinku. Jak widzicie, będziemy otwierać paczki Update Edition Champions League dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Tutaj na tych paczkach mamy wyróżnionych czterech zawodników. Na pierwszej paczce mamy Luisa Suareza, Edena Hazarda, Thomasa Müllera i Luisa Adriano. Na drugiej paczce mamy Jacksona Martineza, Welbecka, Ibrahimowicza i Toniego Kroosa. Tamta trzecia paczka jest taka sama. Nie czekamy dłużej, lecimy do otwierania pierwszej paczki. Pierwsza paczka już nam wychodzi. O, już nam wychodzi pierwsza paczka, a w niej, a w niej znajdziemy oj, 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 bardzo dobrą kartę. Bardzo dobrą kartę i pierwszą kartą jest Zlatan Ibrahimowicz na fans faworycie. Dobra, ta pierwsza karta super. Tutaj jest drużyna Bayernu Leverkusen. Tutaj jest Denis Aogo, Dan Welbeck, Fabiano z F C Porto i Zuffi. Już mamy otworzoną, teraz idziemy z drugą. Idziemy z drugą. Coś nam nie chce wyjść. O, dobra. O, jeszcze tej karty nie mam. Piękna karta do kolekcji Arjen Robben. Tutaj mamy ym, siedemdziesiąt cztery obrona, ale on nie jest obrońcą. dziewięćdziesiąt jeden pomocy i dziewięćdziesiąt sześć ataku. No, fajnie, fajnie. Tutaj jest Wifier Boni, Arbeloa z Realu Madryt, Sebastian Rode z Bayernu Monachium, Ramirez z Chelsea i Mathieu Flamini z Arsenalu Londyn. Otwieramy trzecią paczkę i co tam trafimy? Teraz się przekonamy.
Mamy tutaj Quintero z F C Porto. No to jest taka plakieta, to jest jakby taka karta tego Adrenaline X L, firmy, która produkuje te karty, Marlos, Ba, Papastathopoulos, John Obi Mikel i Raji. No i żeśmy sobie otworzyli te trzy paczki, no najlepszymi kartami to jest Zlatan Ibrahimowicz, ym, Zlatan Ibrahimowicz i z, kto to tam był? Arjen Robben, o właśnie, i Arjen Robben. No otwieranie szczerze to dupy nie urywa. Nie było ani za dobre, ani za złe. Wszystkie te karty później do albumu dam. A tutaj wam pokażę jeszcze taką ciekawostkę, bo już możecie szukać powoli w sklepach ym, paczek kart ym, Euro dwa tysiące szesnaście, bo już są w sklepach. Ym, już tam, już tam w jednym sklepie je widziałem. No i już można szukać, już można kupować. Oficjalna premiera była właśnie tego miesiąca, ale nie wiem którego, tak gdzieś w połowie tego miesiąca. A w innych krajach już była, ale nie we wszystkich ta premiera. O, tutaj jest ten mój album. I teraz wam chciałbym pokazać taką jedną ciekawostkę, żebyście nigdy nie kupowali z Bravo Sportu kart limitowanych. Wiem, że są tanie i tak dalej, no ale ja wiem dlaczego, dlaczego są tanie. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, ale jakby się tak dało pod światło, to te karty mają takie wygięcia. O, jest, te wezmę tutaj. Widzę. No nie wiem, czy tutaj to będzie widać, może lepiej jak wyciągnę tę kartę. Będzie to widać. Bo to było tak, ja kupiłem gazecie w Bravo Sporcie, jeszcze z paczką. Za trzy pięćdziesiąt to się opylało. Hmm. O! O, tu widać, widzicie? Tu jest wygięcie. Przy Tevezie wam nie pokażę, bo mam tylko jednego Teveza, mam dw-, dwóch Fernando Torresów. No i tak. To by było na tyle. Zapraszam do subsk-, do subs-, do lajkowania tego odcinka. No i zapraszam na kolejne. Cześć!